Nikt nie patrzy na Saturna przypadkiem. Tam na skraju Układu Słonecznego poza planetami, których uczyłeś się na lekcjach, krąży kolosalna kula otoczona mgłą i czymś jeszcze. Echem, obecnością. Co jeśli Saturn nie jest tym, za kogo go uważano? Co jeśli to nie planeta, a więzienie? Kosmiczne więzienie, starannie zaprojektowane nie po to, by uwięzić ciała, lecz złapać duszę. Przez wieki różne kultury na całym świecie wskazywały na to samo miejsce, ten sam symbol tego samego Boga, Kronosa, pożeracza, tytana czasu, wielkiego sędziego zmarłych. W okultyzmie, starożytnych religiach i tajnych stowarzyszeniach od Babilonu po współczesność ten wzór się powtarza. Saturn jest związany z cierpieniem, osądem oraz recyklingiem ludzkiej duszy. To nie jest nowa teoria. To sekret, który istniał tu od zawsze, ukryty w tekstach hermetycznych, symbolach alchemicznych, architekturze sakralnej i mitach, które przetrwały inkwizycję myśli. Wszystkie one wskazują na jedną rzecz. Reinkarnacja to nie błogosławieństwo, to wyrok, cykl bez końca. Koło, które się kręci i kręci, tak jak pierścienie Saturna. Dziś dowiesz się, dlaczego starożytni bali się Saturna, dlaczego został strącony z tronu niebios i jak jego wpływ może nadal oddziaływać na twoje myśli, życie i duszę. Saturn nie zawsze był postrzegany jako zwykła planeta. Długo przed wynalezieniem teleskopów czy misjami kosmicznymi starożytne cywilizacje już się go bały, czciły go i zaplatały go w najciemniejsze zakamarki swojej mitologii. Nie był odległym ciałem na niebie. Był Bogiem i to nie dla wszystkich łaskawym. Dla Greków był Kronosem najbardziej przerażającym z tytanów. Istotą, która zdobyła władzę, obalając własnego ojca, a potem, ogarnięta strachem, zaczęła połykać każde ze swoich dzieci w chwili ich narodzin. Nie z nienawiści, lecz dlatego, że znał prawdę. Czas pożera wszystko, nawet siebie. Ten starożytny mit to nie tylko opowieść, to zakodowana prawda. Kronos, czyli Saturn, symbolizuje coś znacznie bardziej niepokojącego niż mitologiczny król. Reprezentuje powtarzalność, uwięzienie i nieskończony cykl narodzin i śmierci. W różnych tradycjach ezoterycznych Saturn nie jest twórcą. Jest strażnikiem, siłą, która uwięziła duszę w karmie w samsarze, w rzeczywistości, która bez końca się powtarza, jednocześnie utrzymując cię w nieświadomości tej pułapki.
Co prowadzi nas do oczywistego pytania. Dlaczego Saturn? Dlaczego właśnie ta planeta, a nie inna? Odpowiedź tkwi nie tylko w mitologii, ale także w obserwowanej rzeczywistości. Saturn jest najdalszą planetą widoczną gołym okiem, dzięki czemu dla starożytnych był ostatnim znanym ciałem niebieskim. To był kres, granica znanego kosmosu. Zimny, odległy, powolny, pełen obrót wokół własnej osi zajmuje mu aż trzydzieści lat. W astrologii jest wielkim nauczycielem, ale też surowym sędzią. Rządzi strukturą czasem, ograniczeniami, cierpieniem i konsekwencjami. Nie chodzi tu o wzrost, lecz o spłatę. Jednak poza symbolicznym znaczeniem, Saturn jest wyjątkowy z jeszcze innego powodu. Na jego północnym biegunie znajduje się ogromny, perfekcyjnie geometryczny sześciokąt, burzowy system, jakiego nie znajdziemy nigdzie indziej w Układzie Słonecznym. Jest stabilny i niezmienny od dziesięcioleci. Sześciokątny wir, który niepokojąco nawiązuje do sakralnej geometrii i formy sześcianu. Sześcian ten pojawia się powtarzalnie w rytuałach religijnych, sakralnej architekturze, a nawet w szatach sędziów i duchowych. Saturn również emituje dźwięki, i to dosłownie, nie metaforycznie. NASA zarejestrowała dziwne fale radiowe pochodzące z planety. Kiedy przetłumaczy się je na dźwięki, nie brzmią one jak naturalny kosmos. Przypominają transmisję, rytmiczną, mechaniczną, niemalże celową. W alchemii Saturn odpowiada ołowiu, najcięższemu z podstawowych metali. Symbolizuje pierwszy etap duchowej przemiany, nigredo, czyli czernienie, śmierć starego ja, zanim możliwe będzie odrodzenie. W Kabale Saturn łączy się z Beją, krainą zrozumienia, ale także ze strukturą i ograniczeniem, kosmicznym łonem, które jednocześnie stwarza i więzi. W tekstach gnostyckich Saturn odbija się jako demiurg, fałszywy stwórca, który buduje niedoskonały świat materialny i więzi w nim duszę, więzienie przebrane za rzeczywistość. System nierządzony wolnością, lecz powtarzalnością, rozkładem i zapomnieniem. Dlaczego więc Saturn? Bo nic innego nie pasuje do tej roli tak dobrze. Każdy aspekt, mitologiczna historia, astrologiczna waga, fizyczna budowa i symboliczna obecność, prowadzi do tej samej konkluzji. Saturn nie tylko symbolizuje pułapkę, może być nią samym kołem, które kręci się bez końca. Cykl, w którym się rodzimy, w którym umieramy i z którego wracamy, nigdy nie pamiętając, jak się tu znaleźliśmy. Jeśli Saturn symbolizuje strukturę, prawo i osąd, nic dziwnego, że jego cień rozciąga się na najświętsze tradycje ludzkiej historii.
Postać, którą śledzimy, ten pożerający Bóg, kosmiczny strażnik, nie zniknęła wraz z rozwojem cywilizacji. On się przystosował. Z biegiem czasu jego wpływ stał się subtelniejszy, bardziej symboliczny, ale nie mniej potężny. W Babilonie Saturn był czczony jako Ninerta, bóg wojny, zbiorów i dyscypliny. Nie był to łaskawy bóg, lecz surowy strażnik porządku. W starożytnym Egipcie jego esencja ukazała się w Ozyrysie, nie tylko jako władca podziemi, lecz także ostateczny sędzia duszy. W Rzymie Saturn przewodniczył dziwnej i niepokojącej uroczystości zwanej Saturnaliów, czasowemu zawieszeniu porządku społecznego, w którym role się odwracały, niewolnicy byli traktowani jak królowie, jednak pod powierzchnią było to kontrolowane szaleństwo, rytualizowane, zaplanowane i zawsze kończące się przywróceniem ścisłego porządku. Nawet w chwilach chaosu Saturn panował. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku mistyk i mnich we Florencji twierdził, że podczas rytualnego transu zobaczył czarny tron na niebie, sześcian pulsujący głosami, uwierzył, że to miejsce sądu Saturna. Za spisanie tej wizji jego praca została przejęta przez inkwizycję, a on nigdy więcej się nie pojawił, jednak nie były to izolowane wydarzenia. Archetyp Saturna nie zniknął wraz z upadkiem imperiów. Przeniósł się prosto do monoteistycznych religii. W judaizmie Saturn wciąż rządzi świętem szabatu, siódmym dniem, dniem nie radości, lecz odpoczynku, boską przerwą przestrzeganą z dyscypliną i strukturą. To dzień Saturna, dzień ograniczeń, powstrzymywania się. W islamie widzimy jego geometrię zakodowaną w Kaabie, doskonałym czarnym sześcianie, centrum pielgrzymek milionów wiernych. Wierni krążą wokół niej, naśladując orbitalny ruch, który przypomina pierścienie Saturna. A w chrześcijaństwie ślad Saturna pojawia się w rytualnych szatach, czarnych togach noszonych przez sędziów, kapłanów, a nawet uczonych. To symboliczne odzwierciedlenie jego panowania nad prawem, hierarchią i tradycją, a potem jest geometria. Na północnym biegunie Saturna astronomowie odkryli coś, co nie powinno istnieć. Sześciokątną burzę, heksagon, ogromny, stabilny i niezwykle perfekcyjny. To nie poetycka metafora, lecz obserwowalna, mierzalna rzeczywistość. Ten sam sześciokąt, gdy jest zniekształcony i odbity w lustrze, staje się sześcioramienną gwiazdą, heksagramem, gwiazdą Dawida, pieczęcią Salomona. Potężny i starożytny symbol używany w tradycjach ezoterycznych do wiązania, zawierania i pieczętowania. Okultyści nazywają go czarną gwiazdą. A kiedy jest przedstawiany w trójwymiarze, sześciokąt przekształca się w sześcian, ten sam kształt co Kaaba, kamień filozoficzny, alchemiczne więzienie materii.
W systemach symbolicznych sześcian nie jest tylko pojemnikiem. To klatka, obiekt, który symbolizuje stabilność, ale także ograniczenie, doskonałość formy i utratę ruchu. Saturn w tym kontekście staje się czymś więcej niż planetą czy postacią mitologiczną. Staje się milczącym architektem praw fizycznego świata. Jego symbolika kształtuje nie tylko świątynie i rytuały, ale także kalendarze, kulturę, a nawet język. Sobota to jego dzień, ostatni dzień tygodnia, reset przed rozpoczęciem kolejnego cyklu. Ale być może najbardziej niepokojącym aspektem tego wszystkiego jest to, jak mało tego dostrzegamy. Rytuały trwają, symbole nas otaczają. Archetyp przetrwał, ale świadomość zniknęła. Saturn stał się niewidoczny, przybierając pozory normalności. Saturn nie jest nieobecny w naszym życiu. Jest wszędzie, ukryty na widoku. Jeśli Saturn naprawdę reprezentuje granice, ciężar i nieskończoną powtarzalność czasu, to musimy zapytać, co on utrzymuje? Jaką siłę podtrzymuje z dalekiego krańca naszego Układu Słonecznego? Zdaniem wielu tradycji ezoterycznych i gnostyckich odpowiedź jest niepokojąco prosta. Utrzymuje nas, a dokładniej, podtrzymuje to, kim jesteśmy po śmierci ciała. W gnostyckim świecie widzenia materialny świat nie jest boskim darem. To starannie skonstruowana pułapka. Fizyczny wszechświat nie został stworzony przez dobroczynnego twórcę, lecz przez niższą siłę zwaną demiurgiem, której celem jest więzienie ludzkich dusz w fałszywej rzeczywistości. Dusza w tej wizji nie rozwija się. Jest uwięziona, recyklingowana przez nieskończone życia, oszukiwana, by wierzyć, że to jest rozwój. A Saturn w tej kosmologii nie jest tylko symbolem. Jest egzekutorem, regulatorem, machiną, która wprawia wszystko w ruch. To, co wiele tradycji nazywa reinkarnacją lub duchowym rozwojem, gnostycy interpretują jako rodzaj systemu zbierania energii. Samsara, koło narodzin i śmierci, nie jest drabiną do wyzwolenia. To bieżnia. Żyjesz, zapominasz, cierpisz, umierasz, a potem wszystko zaczyna się od nowa. Karma, zamiast być boską formą sprawiedliwości, staje się mechanizmem używanym do usprawiedliwienia tego błędnego koła. Dusza wierzy, że zasługuje na powrót i to właśnie sprawia, że pułapka jest tak skuteczna. Sugerują, że doświadczenie życia pozagrobowego, światło na końcu tunelu, głosy bliskich, poczucie spokoju, nie prowadzi do nieba, lecz stanowi symulację, protokół resetu. Dusza zdezorientowana i podatna widzi to, czego się spodziewa. Ufa, dostosowuje się i powraca do cyklu, zanim zdąży nawet zorientować się, że miała wybór. A znów Saturn ukazuje się nie jako bierna skała w przestrzeni, lecz jako aktywny nadajnik, źródło sygnału, urządzenia.
I tutaj sprawy przekraczają granice od mitycznych do mierzalnych. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku sonda Voyager NASA zarejestrowała coś niezwykle dziwnego na Saturnie. Ogromny, doskonale uformowany sześciokąt na biegunie północnym, mający tysiące kilometrów szerokości, obracający się z niemal nadprzyrodzoną precyzją. Żadna inna planeta nie ma nic podobnego. Sześciokątny wir zamrożony w formie utrzymujący się przez dziesięciolecia. Naukowcy nadal nie rozumieją, jak powstał ani jak utrzymuje taką stabilność, ale jest tam, cicho wirując jak jakiś kosmiczny zamek. A potem jest dźwięk. Saturn emituje fale radiowe, głębokie, oscylujące impulsy, które mogą być odbierane i przetwarzane na dźwięk. To, co słyszysz, nie jest hałasem kosmicznego wiatru ani statyką pustej przestrzeni. To coś innego, coś strukturalnego, powtarzalnego, mechanicznego. Brzmi to jak sygnał, co rodzi bardzo poważne pytanie. Czy Saturn coś nadaje? W tradycjach okultystycznych dźwięk nigdy nie jest tylko dźwiękiem. To siła. Uważa się, że częstotliwości wpływają na umysł, emocje, a nawet zmieniają świadomość. Starożytne pieśni, mantry i harmonie opierały się na tej idei, a nowoczesna nauka na swój sposób zaczyna ją potwierdzać. Wiemy, że wibracje mogą strukturyzować materię, że fale mogą wpływać na aktywność mózgu. Więc co, jeśli ten sygnał, pulsujące brzęczenie Saturna, jest częścią pułapki? Nie tylko dźwiękiem, ale kodem. Częstotliwością, która blokuje duszę w określonym stanie, utrzymuje iluzję w ruchu i sprawia, że nigdy nie zadajemy zbyt wielu pytań. A kiedy wszystko to zestawisz, symbol, geometria, dźwięk, mit, zaczyna to wyglądać mniej jak przypadek, a bardziej jak zaplanowany projekt. Jeśli Saturn jest rdzeniem tego systemu, to czas sam staje się rodzajem paliwa. Śmierć i odrodzenie to nie tylko przejścia, to pętle, a my jesteśmy tymi, którzy są w nie wplatani. Saturn nie tylko symbolizuje kontrolę. Saturn jest kontrolą, żywi się cyklami, pamięcią, powtórzeniami, a przede wszystkim czasem. Żyjemy wierząc w wolną wolę, cel i postęp, podczas gdy w rzeczywistości możemy po prostu podążać ścieżką wytyczoną dla nas przez system znacznie starszy i znacznie bardziej chłodny niż kiedykolwiek sobie wyobrażali. Dziś jest już jasne, że obecność Saturna to nie mit, ani coś ograniczonego do odległych zakątków Układu Słonecznego.
Jest to coś systemowego, symbolicznego, zakorzenionego nie tylko w starożytnych rytuałach, ale i w samej strukturze naszej rzeczywistości. I nigdzie nie jest to bardziej widoczne niż w jednym z jego najsilniejszych i najbardziej tajemniczych symboli – czarnej kostce. Kostka pojawia się wielokrotnie w czasie. W Kaabie w Mekce nieustannie oblegana przez pielgrzymów. W żydowskich tefilinach, które nosi się na czole podczas modlitwy, na szatach kapłanów, sędziów i uczonych, rytualna czerń, która oznacza władzę i ład. W nowoczesnej myśli ezoterycznej kostka jest tronem Saturna, jego geometrycznym podpisem. Doskonały pojemnik, sześć ścian. Reprezentuje stabilność, tak, ale również ograniczenie, strukturę i statyczność. Kostka to pułapka. I to nie tylko na zewnątrz. Odzwierciedla strukturę samej wiary. Mentalne pudełko, w którym jesteśmy warunkowani, by żyć, myśleć i nigdy nie kwestionować. Teoria Dawida Icke'a rozwija to dalej. Saturn, sugeruje, nie jest tylko planetą. Jest centralnym nadajnikiem w rozległej sieci energetycznej. Księżyc odbiera sygnał i razem tworzą pole, które nakłada się na naszą percepcję i manipuluje pasmem naszej świadomości. To, co postrzegamy jako rzeczywistość, może być niewiele więcej niż zakodowaną iluzją, wibracją nadawaną do umysłu, interpretowaną przez zmysły. Więzienie w tym ujęciu nie jest zbudowane z murów. Jest stworzone z sygnałów, częstotliwości i umów, których nigdy świadomie nie zawarliśmy. A kostka to idealna metafora, symbol ograniczeń ukryty na widoku. Poruszamy się w jej obrębie, modlimy się w jej kierunku, a nawet śnimy w jej wnętrzu, nigdy nie zdając sobie sprawy, że została stworzona, by nas pomieścić. Ale oto paradoks, którego Saturn nie może kontrolować. To, czego nie da się zmierzyć, nie może być ograniczone. Świadomość, prawdziwa świadomość jest bezwymiarowa. Nie jest związana z geometrią, językiem ani nawet czasem. Jest to surowa obecność, która dostrzega pułapkę i wychodzi poza nią. To jest to, co starożytni próbowali przekazać ukryte pod warstwami metafor i mitów, że wyzwolenie nie jest czymś, co się otrzymuje, lecz czymś, co się sobie przypominał. Ściany sześcianu rozpadają się, gdy zobaczysz je takimi, jakimi są. Projekcjami, mentalną konstrukcją, systemami przekonań mylonymi z prawdą. Ucieczka nie pochodzi z zewnątrz. Rodzi się w środku z rozpadu iluzji. Pojawia się w chwili, gdy przestajesz identyfikować się z echem i zaczynasz słuchać ciszy, która się za nim kryje. Bo jeśli Saturn jest architektem sześcianu, to świadomość jest drzwiami i kluczem. Nie jest ukryta. To coś, co nosiłeś w sobie przez cały czas. Zdolność przypomnienia sobie, kim naprawdę jesteś. Poza imieniem, formą i strachem.
Więc gdy znów zobaczysz czarny sześcian, na flagach, we wnętrzach świątyń czy w swoich snach, nie odwracaj wzroku, spójrz przez niego. Bo sześcian to nie tylko więzienie, to pytanie, a odpowiedzią od zawsze byłeś. Po tym wszystkim, co odkryliśmy, mitach, nauce, symbolice, religii, jest coś, czego trudno zignorować. Idea, że Saturn był czymś więcej niż tylko planetą. Nie tylko na niebie, ale obecnym w systemach, które kształtują nasze życie, przekonania, a nawet sposób postrzegania rzeczywistości. Jednak celem tego wszystkiego nie jest wzbudzanie strachu ani tworzenie nowego mitu, aby zastąpić starszy. Chodzi o rozpoznanie wzoru, który powtarza się przez czas, kultury i tradycje oraz stawianie trafnych pytań na ten temat. Bo gdy zrozumiesz, co symbolizuje Saturn, zaczynasz pojmować system, w którym się urodziłeś. To nie jest kwestia ucieczki ze świata, ani walki z jakimś kosmicznym przeciwnikiem. To uświadomienie sobie, że wiele ograniczeń, które przyjęliśmy, duchowych, mentalnych czy kulturowych, nie jest tak trwałych, jak się wydaje. Że więzienie może być bardziej konstrukcją naszych przekonań niż rzeczywistością. W tej perspektywie Saturn nie jest złoczyńcą. To ostateczny punkt kontrolny. Struktura zmuszająca cię do kwestionowania samej struktury. Symbol, który prowokuje cię do przekraczania symboli. A może właśnie o to chodzi w tym wszystkim. Nie unikać sześcianu, ale zrozumieć, co on znaczy i dostrzec, jak nosiłeś go ze sobą, nie zauważając tego. Wolność nie rodzi się z walki z systemem, pochodzi z jasnego dostrzeżenia go i świadomego wyboru innej drogi życia. Jeśli coś z tego z tobą rezonuje, jeśli zacząłeś patrzeć na świat inaczej lub po prostu chcesz podzielić się swoimi refleksjami, zostaw komentarz. Co myślisz, czym naprawdę jest Saturn? Symbolem, więzieniem, lekcji? A jeśli interesują cię takie treści jak ta, ezoteryczna wiedza, ukryta historia i narzędzia do rozbudzania świadomości, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. To naprawdę pomaga, a my dopiero zaczynamy. Dziękujemy, że oglądasz. Dziękujemy, że myślisz i gdziekolwiek jesteś, bądź czujny, bądź świadomy.